Dzień dobry, moje kochane bliźnięta. To czytanie dla Was na miesiąc maj 2022. Zobaczymy, jakie energie będą Wam towarzyszyły. Nie ze wszystkimi to czytanie będzie rezonowało na pewno, tak. Ale zobaczymy, co takiego niesie nam maj. A więc bliźniak, maj 2022. Bliźnięta, maj 2022. Dobrze, starannie przetasowałam karty. Przełożę je. Księżyc, odrodzenie i diabeł. Zobaczymy, jakie energie. Tutaj myślę, że jakaś prawda wyjdzie na jaw, coś się zadzieje, jakieś odrodzenie z toksycznego związku, z toksycznych relacji się zadzieją pewnie, ale zobaczymy, zobaczymy. A więc tak, główna energia towarzysząca, taka w miesiącu maju, karta maga. Zobaczymy. I odrodzenie. A więc, drogi bliźniaku, znowu pokazała się w kolejnym z czytań, pokazała się karta maga, energia maga, czyli energia nowych możliwości, nowych sukcesów, nowych planów, tak? Nowego spojrzenia, świeżego spojrzenia w przyszłość. Po prostu początek nowego etapu w życiu. To oznacza karta maga. Pokazał się też tak paź różdżek, czyli młoda energia zachęcająca do działania, zachęcająca do stawiania pierwszych kroków w jakiejś dziedzinie, tak? W jakimś zadaniu, w jakimś projekcie, tak? Więc to taka świeżynka, że tak powiem, tak? Ale w przeszłości fajnie współpracowałeś, tak? Fajnie współpracowałeś Dawałeś z siebie dużo uczucia, dużo empatii w tą pracę, tak? Współpraca ci wychodziła, ale coś się zadziało i zaraz zobaczymy, co takiego się zadziało, że pokazała nam się dziewiątka mieczy. Arcykapłan. Myślę, że odszedłeś od tego takiego duchowego spełnienia. Odszedłeś od tego duchowego spełnienia i skupiłeś się, drogi bliźniaku, na finansach. Skupiłeś się na finansach, tak? I coś tu się zadziało, bo pokazała się karta wieży. Karta wieży mówi o czymś, co nagle do nas przychodzi, tak? Co nagle przychodzi, co jest niespodziewane, ale ta karta jest piękną kartą mówiącą o tym, że kiedy coś takiego się dzieje, my stajemy z prawdą, tak? My, osoby odpowiedzialne za to, jak postępowaliśmy, jakie decyzje podejmowaliśmy, co takiego działo się w naszym życiu, że ta wieża nadeszła, że coś runęło, tak? I wtedy te 9 mieczy, pokazało nam się ta dziewiątka mieczy. Myślę, że właśnie takie, być może otrzymałeś jakieś złe wiadomości, masz jakieś poczucie winy, jest w tobie może poczucie winy. Być może to zwiastuje, bo tu karta Trójki Pentakli mówi o takiej fajnej współpracy, być może jakiś kryzys w pracy teraz, tak? Coś się wydarzyło i jest jakiś kryzys w pracy. <coughs> Przepraszam. I w tobie narastają takie negatywne myśli, więc ty naprawdę, mój drogi bliźniaku, przestań nakręcać się, tak? Przestań nakręcać się. Zobaczymy, wyciągnę jeszcze jedną kartę. Czwórka pentakli. Ty jesteś stabilna, tak? Ty jesteś stabilna, ty przytulasz te finanse, ty przytulasz swoje emocje, ty nie chcesz kogoś puścić, nie chcesz czegoś odpuścić i dlatego tak się dzieje, więc daj tym myślom relaks. Daj myślom relaks, tak? To jest bardzo ważne, żeby twoja psychika odpoczęła, tak?
Bo kolejną kartą jest sąd, tak? Kolejną kartą jest sąd, czyli takie, dla mnie to jest takie odrodzenie, tak? Odrodzenie, przepiękna karta mówiąca o tym, że coś się kończy, coś się kończy, coś takiego trudnego dla ciebie. Takie to jest takie zmartwychwstanie na nowo, takie przebudzenie do życia, tak? Takie podsumowanie tego wszystkiego, co się zadziało. I kiedy to wszystko poukładasz sobie, to co runęło, to co na tych zgliszczach, tak? Musisz posprzątać te zgliszcza. Wieża i tutaj ta dziewiątka mieczy mówią o tym, że coś runie, być może coś w Twoich poglądach, coś w Twoich ideałach. Niekoniecznie musi się coś tam wydarzyć takiego. Ty po prostu musisz zmienić myślenie i tu dać myślom relaks, tak? Dać myślom relaks. Walczyć z tymi negatywnymi, złymi myślami, być może dotyczące pracy, być może coś tam w tej pracy się wydarzyło, być może związane z jakimś nowym uczuciem, coś nie poszło tak, tak? Ty <clears throat> się nakręciłaś, więc czas to odpuścić i pójść w nowe. Pójść w nowe samotnie, tak? Samotnie, bo widzę tu kartę maga i sądu ostatecznego, tak? Czyli takiego zmartwychwstania. Ty powrócisz do tego zdrowia, ty nabierzesz tej stabilizacji emocjonalnej. I ta karta może mówić o takich poważnych zmianach w życiu, ale niosące ulgę, tak? Niosące ulgę po tej wieży. Przyjdą zmiany, które przyniosą ci ulgę. Po prostu nie zrobiłaś czegoś, co nie było z tobą spójne. Żyłaś może w jakiś sposób, tkwiłaś w czymś, co jednak gdzieś cię uwierało, tak? Gdzieś cię uwierało, nie chciałaś do końca przyznać się do tego, albo byłaś tego świadoma, ale tak ci było wygodnie. I coś przychodzi, tak, z zewnątrz, co burzy. Burzy te twoje myślenie, burzy te twoje poglądy, burzy tą sytuację i następuje takie zmartwychwstanie, czyli takie poważne zmiany w życiu, które przyniosą nadzieję, dobroć i taką ulgę. To są zmiany niosące ulgę w życiu, bo mówię, Zaczynasz jako mag, zaczynasz kreować, tak? Zaczynasz w pewien sposób być samodzielna, zaczynasz brać swoje życie we własne ręce, tak? I to jest właśnie piękne, bo zaczyna ci na tym zależeć, tak? Zaczyna ci na tym zależeć, czyli zaczynasz może nową pracę, nowe przedsięwzięcie, nowy związek, tak? Tylko mówię, zobaczymy, czego dotyczy ta wieża, tak? Zobaczymy, czego dotyczy ta wieża. Jeszcze dobiorę jedną energię tutaj. As różdżek, czyli ty ruszaj do działania. Ty stawiaj sobie jakieś zadania, stawiaj sobie cele, przeanalizuj wszystko, jakie są Twoje możliwości. To są dwie piękne energie, które zapraszają Cię do tego po tych ruinach, tak, po tym wszystkim zaczynasz budować na nowo. No to mówię, to jest takie przenośnia, tak, że budujemy na nowo tą wieżę, ale budujemy ją z wielką mocą, z wielką siłą. As różdżek mówi nam o takiej pasji, o zaangażowaniu, o znalezieniu celu, tak? Celu, w którym kierunku podążamy, tak? Jaką drogą podążamy. O tym mówi też mag. Także fajne energie zapraszające Cię do tego, abyś zaczęła drogę na nowo, tak? Abyś zaczęła drogę na nowo. I to jest takie fajne i to jest takie dla Ciebie po prostu Cię oświeci, tak? Po prostu Cię oświeci i zobaczysz, jak dobrze jest czasem coś stracić, żeby zyskać jeszcze więcej, tak? Żeby zyskać niezależność, żeby zyskać samodzielność, tak? Bo As różdżek mówi o takiej sile, o dynamice, o tym, że będziesz podejmowała ryzyko. O tym też mówi karta maga, tak? Będziesz podejmowała ryzyko, nabierzesz w sobie takiej pewności siebie. To jest ambicja, tak? I taka radość z życia po tej wieży nastąpi. Pozytywne nastawienie do siebie. Przede wszystkim myśl pozytywnie. Te 9 mieczy, zwalcz to, tak? Daj tym myślom relaks, nie katuj się, będzie wszystko dobrze, wszystko dobrze się ułoży, o tym mówi sąd, to będzie nowe zmartwychwstanie, tak? Także Czeka Cię dobre zdrowie, wyzdrowienie, tak? I takie w Tobie znajdzie się taki potencjał, tak? Potencjał na fajne działanie, na różne umiejętności, na wykorzystanie przede wszystkim swoich talentów, tak? Te dwie energie mówią o tym, że i mag, i as buław, że nie zmarnuj tego, drogi bliźniaku, nie zmarnuj. Ty w maju możesz zacząć, rozpocząć, bo to będzie dłuższy okres, tak? Nie tylko w maju, bo w maju zasiejesz te ziarna, tak? Nie zmarnuj tych swoich talentów. Przeanalizuj, jakie posiadasz zasoby, żeby rozwijać swoje umiejętności, żeby szukać nowych możliwości, tak? Mówię, weź to życie we własne ręce, żongluj tą energią, tak? Która jest naprawdę piękna. Zobaczymy jeszcze afirmację na to czytanie. Afirmacja dla bliźniąt na maj 2022. Afirmacja dla bliźniąt na maj 2022. I już tu wyciągamy afirmację dla Was, moi kochani. Prowadzi mnie boska opatrzność, dzięki której wybieram to, co dla mnie korzystne. Tak, dlatego tu masz wybór, drogi, bo masz dużo możliwości, drogi bliźniaku. Masz tu wybór, tu masz potencjał, tak? I naprawdę warto wykorzystać wszystko, co jest w tobie. Wszystko, co jest w tobie, a masz duży potencjał, masz duże zasoby, masz dużo możliwości, po prostu zacznij nimi żonglować, tak? Wyciągnę jeszcze kartę Michała Archanioła na to czytanie dla bliźniaka. Zobaczymy, karta ochronna, taka energia ochronna dla bliźniaka na maj 2022. Zobaczymy, co tu Michał Archanioł chce Ci przekazać, tak? Jaką myśl? Bóg ma władzę, tak? Bóg ma władzę. I pamiętaj, że kiedy ta karta wieży o tym mówi, że czasem coś przychodzi z zewnątrz, coś niezależnego od nas, tak? Coś, z czym naprawdę nie chcieliśmy się pogodzić, tkwiliśmy w czymś, co nie było dla nas dobre, tak? I nie potrafiliśmy podjąć decyzji, więc ta wieża następuje, ale po tej wieży jest odrodzenie, jest naprawdę pełnia życia, wyzdrowienie. As buław mówi o takiej właśnie fajnej realizacji swoich planów, o zasianiu tych swoich ziarenek, pomysłów. Siej to na Dobrej glebie, niech to wzrasta, ty pielęgnuj te swoje pomysły, te swoje działania, czy to w pracy, czy to w związku, czy to w domu, gdziekolwiek, czymkolwiek byś się zajmował, czymkolwiek byś się, do czegokolwiek byś przyłożył ręce, po prostu twórz doskonałość, tak? I tutaj od Archanioła Michała, Bóg ma władzę, przeczytam modlitwę. Dobry Boże, proszę, pomóż mi uwolnić się od tej sytuacji. Podaruj wiarę i zaufanie do Twojej świętej mądrości i wiecznej miłości, aby rozwiązać i wyleczyć wszystko i wszystkich, których dotyczy. To dotyczy sytuacji być może w pracy, bo tak mi to wygląda. Była jakaś współpraca, było jakieś uczucie, początek jakiegoś uczucia, które chyba nie wyszło. Tutaj ta dziewiątka mieczy, taki ból i troszeczkę poczucie krzywdy, tak? Ale tutaj ty wchodzisz z tą energią maga, jest ten impuls do działania, tak, po tej karcie wieży i ty ruszasz do przodu. A więc życzę ci, drogi bliźniaku, wszystkiego dobrego, abyś podniósł się ze wszystkich swoich takich zmartwień, abyś rozwiązywał swoje problemy z taką siłą przebicia, abyś znalazł w sobie tą moc i energię na pokonywanie przeszkód. Nie przejmuj się tym, co się wydarza, bo czasami jest tak, że nie wie, wydaje nam się, że to jest straszne, ale z biegiem czasu, tak, czas pokazuje nam, że to było dla nas dobre. Nie zawsze tak jest, ale jeżeli coś przychodzi z zewnątrz, to znaczy, że to, co się działo w Twoim życiu, nie było z Tobą spójne, tak? Więc myślę, że dasz radę i będzie wszystko dobrze, bo karty mówią, że pięknie, pięknie czeka Cię taki rozwój osobisty. Czy jeżeli chodzi o pracę, znajdziesz tą pracę, jeżeli chodzi o jakieś uczucia, emocje, też wszystko jest na dobrej drodze, tylko Ty najpierw musisz zadbać o siebie, najpierw musisz dojść do tego uzdrowienia, do tego wyzdrowienia, tak? I wtedy możesz szukać takiej stabilizacji emocjonalnej, takiego, bo ja widzę, że tu coś się zadziało, tutaj był jakiś taki zaczątek jakiejś miłości, ale ty to bardzo jak gdyby trzymałaś, bardzo nie dawałaś takiej wolności troszeczkę tej drugiej osobie. Tak ja to widzę. Ale dobrze, wszystko będzie dobrze, wszystko się ułoży, więc życzę wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Do następnego razu.